Jak w bardzo prosty sposób wzmocnić obronę naszego terenu, czyli jak podnieść odporność naszego organizmu. Jedna z moich ulubionych strategii jest prosta, przyjemna, po prostu fantastyczna. A o co chodzi? Witam Was bardzo serdecznie na kanale, witam Was z naszej siedziby, z naszego Centrum Zarządzania Zdrowiem. Ja nazywam się Łukasz i ponieważ ostatnim razem mówiłem o tym, że strach i lęk podsycany przez media i wynikający z tego pesymizm zabiera nam zdrowie i życie, dlatego dzisiaj dla równowagi powiemy sobie kilka słów o odporności w ogóle, ale przede wszystkim o tym, jak w bardzo prosty sposób można podnieść dość istotnie swoją odporność. Na początek zastanówmy się, czym w ogóle jest nasza odporność, do czego możemy ją porównać. Każdy oczywiście będzie miał swoje wyobrażenie odporności, ale żeby opisać, czym dla mnie jest odporność, posłużę się rekwizytem. Czyli wykorzystam do tego puzzle, które podpierniczyłem swojemu dziecku. Nawet nie chcecie wiedzieć, jak mi się za to oberwie, gdy moja córka zorientuje się, że nie ma ich tam, gdzie powinny być. Także być może rozmawiamy ostatni raz. No dobra, ale wróćmy do naszej odporności. Ułożone puzzle, czyli pewna całość, to nasza optymalna odporność. I na tą odporność składają się różne elementy, na które z reguły mamy wpływ swoimi działaniami. Czyli na przykład jednym elementem układanki może być odżywianie, innym elementem układanki może być na przykład brak stresu albo równoważenie stresu, trzecim elementem układanki może być na przykład nawodnienie, czwartym elementem na przykład posiadanie celu w życiu, czyli celowe życie i tak dalej, i tak dalej. Tych elementów jest oczywiście wiele. I teraz w momencie, w którym my nie zajmujemy się tym, żeby te puzzle były na swoim miejscu, to mamy taką oto sytuację. Czyli mamy po prostu dziurawą odporność. I tutaj nie sposób nie nawiązać do obecnej sytuacji. Boimy się jakiegoś wirusa. Ja przez dwa lata robiłem wszystko, żeby dziada złapać.
Frost.
Nie no, tego akurat nie robiłem. Ale chodzi mi o to, że nie unikałem kontaktu z ludźmi, chodziłem normalnie po zakupy, żyłem normalnie tak jak do tej pory. I prawdę mówiąc, ten wirus niewiele zmienił w moim życiu, poza samą świadomością, że on gdzieś tam jest. Czyli jednym słowem, za wszelką cenę chciałem konfrontacji. I co? I nic. Ścierwojad był tak przerażony moim nastawieniem, że postanowił, że lepiej nie będzie wchodził mi w drogę. Ten wirus to tchórz, jakich mało. Jeśli to ty go szukasz,
Hej!
Kici kici, taś taś.
To on chowa się po kątach, więc przestań ty się przed nim chować.
I'm not afraid anymore. I said I'm not afraid anymore. Do you hear me? I'm not afraid anymore.
Niech on chowa się przed tobą. Karm się jego strachem i nie pozwól, żeby to on karmił się twoim strachem, bo twój strach to główny żer tego wirusa. Zajmujmy się tym, żeby te elementy układanki były na swoim miejscu i żeby to wirus się nas bał. Czyli musimy podejść do tego strategicznie. Wirus to jest po pierwsze domokrążca, po drugie najeźdźca. On nie działa na swoim terenie, on tego terenu dopiero szuka. A ten teren, czyli nasz organizm, powinien być jak fort, jak zamek warowny. On ma budzić respekt. I to do tego stopnia, że ten wirus ma się zesrać na sam widok.
Jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że wkrótce będzie miał pełne portki.
Z historii oczywiście wiemy, że jeśli istniało ryzyko najazdu, to ci, którzy mieli być najechani, szykowali się do tego najazdu, czyli wzmacniali swój teren. I jakbym miał się posłużyć tutaj przykładem historycznym, to porównałbym ludzki układ odpornościowy do starożytnej Sparty, a żołnierzy, czyli komórki tego układu odpornościowego, do Spartan. Jeśli dbasz o swoich żołnierzy, czyli masz te elementy układanki na swoim miejscu, wtedy wygrasz bitwę czy wojnę o zdrowie. I wtedy reakcja twojego układu odpornościowego i jego żołnierzy na wirusa wygląda mniej więcej tak.
This is where we hold them! This is where we fight! This is where they die! And these shields, boys! Remember this day, men, for it will be yours for all time. Spartans! Lay down your weapons! Come and get them! Give them nothing, but take from them everything! Stay! That's the best you can do!
Jeśli natomiast o to nie dbasz, czyli masz grupę niewyszkolonych żółtodziobów, wówczas no niestety nie masz szans w starciu z silniejszym przeciwnikiem. I teraz przejdźmy do głównego wątku, czyli jak w bardzo prosty sposób wzmocnić obronę naszego terenu, czyli jak podnieść odporność naszego organizmu, jak dołożyć jeden element tej naszej układanki.
Jedna z moich ulubionych strategii jest prosta, przyjemna, po prostu fantastyczna. A o co chodzi? Chodzi o kąpiele leśne, czyli wypady do lasu. I tutaj Japończycy zrobili takie badania, w których na okres trzech dni jedną grupę osób, zarówno kobiet i mężczyzn, wywalili do lasu, a drugą grupę z kolei wysłali do miasta, czyli coś na zasadzie spaceru z plecakiem. A wszystko to pod kątem badania różnych parametrów funkcji odpornościowej organizmu, zwłaszcza limfocytów T, które nazywamy tak zwanymi naturalnymi zabójcami. I chodziło tutaj o badanie ich ilości oraz ich aktywności. I oczywiście zanim te dwie grupy osób wysłano do lasu i do miasta, pobrano próbki moczu i krwi. I takie próbki były także pobierane drugiego i trzeciego dnia wyprawy oraz siódmego i trzydziestego dnia po wyprawie. I gdy porównano wyniki obu grup, grupa, która przebywała w lesie, miała znacznie podwyższoną aktywność naturalnych zabójców, czyli tych limfocytów T, podwyższoną ich liczbę oraz podwyższoną liczbę różnych białek antynowotworowych obecnych w limfocytach, a także znacznie obniżone poziomy adrenaliny w moczu. Adrenalinę oczywiście sprawdzano jako marker stresu. I co ciekawe, te wszystkie korzystne efekty utrzymywały się przez okres siedmiu kolejnych dni. I niestety nie były one widoczne u osób, które przebywały w mieście. Czyli widzimy tutaj, w jaki sposób tak prosta i banalna rzecz, jaką jest weekendowy wypad do lasu na spacer, czy nawet mówiąc szerzej, wypad poza miasto, może podnieść w znaczący sposób naszą odporność, i to nawet wobec raka, jednocześnie nas relaksując, obniżając stres i wprowadzając organizm w stan przywspółczulny, czyli w stan regeneracji i odbudowy. Dlatego właśnie gorąco zachęcam do korzystania z tak łatwych narzędzi prozdrowotnych, które często są niedoceniane, a które są genialne w swojej prostocie i które mają duże przełożenie na nasze zdrowie. Jeśli podoba Ci się taka forma mówienia o zdrowiu z lekkim przymrużeniem oka i różnymi odniesieniami, to zachęcam Cię do polubienia tego filmu i subskrypcji naszego kanału. Natomiast w dzisiejszym odcinku to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.